Siemano, ja jestem spiky675, jak już wiecie, a to jest kolejny odcineczek zagrajmy w Far Cry 3. Co nas dzisiaj czeka? Tego nie wiem. I jak zwykle to samo, czyli nie pamiętam, co się działo. Aha, ten filmik był, więc sobie pominiemy. Tak tutaj spojrzę. No i możemy pominąć.
You that
Czy nie możemy pominąć?
I ask you a question, you did that, eh? Hmm? Sister give you that, eh? My sister give you that, eh?
Ja chcę to pominąć. No niestety nie mogę.
You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on. Jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull.
No i drugi raz będziemy tego słuchać.
Like I did your brother Grant. Fuck you. You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. I get it.
O mój Boże.
But when our family, you fuck up.
Wybaczcie.
There was a time where
Będziecie mogli sobie przyspieszyć ten moment. Zmarnuje to się też trochę czasu na to.
you see, the thing about our loved ones, our fucking loved ones, they come and blindside you every fucking time.
No ale trudno. Tak bywa.
So they say to me, they say, who the fuck is going to be?
Dobra, was. Skończ to pogawędkę, bo chcę zagrać.
Them! Like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to hook you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely.
Ale normalnie zastanawiam się, jak będzie wyglądał gaming, ogólnie grywalność i tak dalej za jakieś chociażby nawet 10-20 lat.
It's truly beautiful.
Co się zmieni w grafice komputerowej, wydajności komputerach. Mimo że na przestrzeni lat taki postęp był, od Pegasusa w Polsce praktycznie przeszliśmy do tego, co widzimy przy na ekranie, takiej grafiki, a nawet jeszcze lepszej. To ciekawe, co się stanie no właśnie za jakieś 15 lat. Czy jakieś macie na ten temat spekulacje, czy coś? Jeżeli macie swój pomysł na to, to chętnie posłucham was, jak napiszecie w komentarzach, czy też nawet na prywatną wiadomość do mnie, jeżeli ktoś oczywiście będzie chętny.
Włazimy na górę. No i to było chyba, może to jest bardziej do vlogów, no ale w sumie pod filmem. Jak ktoś ma taką ochotę wyrazić swoją opinię, to ja jestem szczęśliwy, jeżeli mogę jej posłuchać. Pojebane. Sorry, sorry, sorry. Chory jestem. Ale to nic poważnego, zwykły katar. Biegniemy. Trochę nie mogę się tu odnaleźć. Tu w tą stronę. O mój Boże, co ja robię? O mój Boże. W ogóle nie ogarniam, w którą stronę mam biec. Dobra, biegniemy po tych punktach. Dobra, jest punkt. I teraz w tą stronę. Oba. Aha, przepraszam, jeszcze raz, dam się zabić i ja już wiem, o co tutaj chodzi. Bo z tego, co kojarzę wcześniej, jak biegłem, to nie rozwalałem żadnych rur, tylko biegłem przez ogień. Dlatego zginąłem, a tu pewnie jakiś coś tu będzie do ugaszania.
Oh, this place is coming down. I gotta shoot the pipe.
Dawaj, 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 szybciej się ugasi, to sobie przejdę normalnie, bez żadnego. Ale... No, i właśnie w ten sposób trzeba będzie przechodzić, wcześniej, czego wcześniej nie zauważyłem. O, a tu nawet apteczka była.
Lisa, I can see the door. I'm coming.
Tutaj to idziemy tak. Tu na spokojnie. W którą stronę? Tutaj musimy iść. Dawaj, dawaj, dawaj.
Not that one. Definitely not that one.
Damy radę. Uratujemy Lizę. Dawaj, dawaj. Byłem głupi, że wcześniej tego nie zauważyłem.
I can't take any more.
Dawaj, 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 dawaj. Idziemy.
Gdzie jest jakieś... Aha, dobra. Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Już idę.
Stay calm, Lisa, I'm coming!
O, szybko.
Don't worry, I'm here.
Oh my God!
Stay still.
They took Oliver! They took Oliver!
I can't do anything about him now. Okay, go. I have an idea.
Oh no, I can't do this!
It's the only way down. Come on.
Oh my God!
Ależ emocjonujące. I po takim czymś normalnie już raczej nie wiem, czy ktoś by był w stanie wstać. Może jakieś tam różne przypadki są, ale wątpię.
Lisa, you drive.
What?
Drive!
O, jaka chata.
Oh, damn it, it won't start.
A, teraz pchamy.
Let's go, Jason!
No i dobra. Dawać mi broń.
Did you see that explosion?
Jednak chyba... O. Uuu, nawet dali mi jakoś fajną broń. Dobra, zażyliśmy narkotyku i lecimy dalej na wspomagaczach.
Control.
Ła! Pięknie.
You're doing fine.
Zdychaj, kurwa, zdychaj. Mendo jebana.
You're not helping!
Drive straight. You're making me
O! Pięknie. Przeładujemy, zanim tamci dojadą. Trzeba sobie koks zbić.
Heads attended to, tended.
Dobrze. Dawać szybciej, szybciej amunicję. Dobra, są 4 pociski.
Oh my God, oh my God, oh my
Faster, faster!
Tu gdzieś ktoś jest. Aha, tu będę. Tu dokładnie. A ja mogę celować przecież. A ja strzelałem.
Turn off the truck!
No! It died!
Jiggle the key! Depress the pedal!
Dawać szybko, no.
Lisa!
They're in front of us! Jason, in front!
O, jebane. <coughs> Przepraszam, że ten niemiłe dla ucha dźwięki.
Go, go, go!
Potrąć ich, potrąć ich. Kurwa, nie mogę trafić ani tą oczywiście bronią. Mogę do tyłu, nie mogę do tyłu się obrócić.
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster!
Skaczemy prosto i bum, albo fajnie.
Fuckers never knew what hit 'em. We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
It's a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about Keith or Daisy.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
Grant's dead.
Jason, I'm so sorry.
Trudno.
But I found Daisy. I'll find the others.
Where is she?
A safe place. I'll take you there.
Dobra. Chciałbym to pewnie musimy zaprowadzić, czy po prostu się przyspieszy. Pewnie się przyspieszy. Pewnie będziemy musieli zaprowadzić. No nie, wszystko się przyspieszyło, więc.
Daisy told me she's in a cave under the house.
Znajdź drogę do jaskini, no to chyba starczy tędy. Znalazłem? Czy nie znalazłem wejścia do jaskini? Nie, muszę zejść tędy. Dobra. Naprawimy sobie z wybito, bo chyba <laughs> nie wybito można by było tak sobie naprawić rękę. I lecimy dalej.
Lisa? Daisy! You made it! Oh. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island.
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
Says the boat expert. But I do need some help. There's a powerhead for the outboard motor. It's missing.
Okay, I'll take a look around.
Kurna, sami mechanicy.
Nice find.
Fajnie. Ogólnie ten świat w tym Far Cry'u jest niesamowity.
Me too.
To jest to, co mi się podoba.
I grew up with boats.
Chciałbym grać w każdą grę RPG, która ma taką lub nawet jeszcze lepszą grafikę. To by było po prostu niesamowite. Aha, tutaj pewnie jeszcze jakieś wraki będą i my znajdziemy oczywiście tą część. Znalazłem głowicę. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Ale sobie leżała po prostu w wodzie. Nie czepiajmy się szczegółów. Idźmy dalej. O. Przy okazji trzeba szybko zajumać rzeczy z... O kurwa, granaty. Rzeczy z skrzyneczki. I cicho przedostaniemy się na statek. Patrzcie. Jak rekin. I teraz tylko tu, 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 tu wszystkich wybić. A to już byłem. A co tu pisze? To jest napisane. Eat me, eat me. Zjedz mnie, zjedz mnie. Gdzie jest nasza pani mechanik?
Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up.
Tell me again why you aren't doing this?
I'm priming the ignition.
Is that even a thing?
Are you done yet?
Almost! Got it.
Yes!
O, i płyniemy.
Great! We can take it from here. You might want to check on Lisa before you go.
No to pogadam z Lizą. <coughs> Trzeba ją pocieszyć.
Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here.
I'm sorry. You missed your shoot.
It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you. What we need now is an action plan.
Okay, I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat.
No dobra, no. Idziemy szukać.
We nearly didn't make that escape.
Lisa, I've got this. Don't worry.
Be careful.
Dobra. Mamy coś w walizce? Nie mamy. I w tej chwili chyba... A, znajdziemy Citrę. Ciekawe, o co tu chodzi. Znaczy się, z tego co wiem, to wiem, kim jest Citra. No ale ciekawi mnie wątek z nią, bo wiem trochę więcej niż grałem. Po prostu oglądałem parę filmików z tej gry i tak dalej.
Hello?
Jason, I've tried to reach you many times. What happened?
Vaas captured me. And I made it out with Lisa, but he still has the others. I'm not strong enough to get them out.
You need the power to defeat Vaas. I cannot provide such strength, but there is someone who can. Citra. You are ready. You must go to her.
Who is she?
Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gate.
All right.
No i dobra.
What have I gotten myself into?
Co to tak się świeci? Sprawdźmy, gdzie jest ta Citra. Tu aż. Trzeba będzie trochę tutaj... Ale to już chyba będzie w następnym odcinku. Jeszcze tylko w umiejętności. Mamy 3 punkty. Niemierzonych odanych przypisów PM i strzelb. Wstrzykiwane mikstury działają 20% dłużej, to mi się na razie nie bardzo nie przyda. No ale trzeba to ulepszyć.
Przejdźmy może na to, na medyczne, nie, albo na medyczne. A tu co mamy? Mistrz pływacki. To się przyda. I przyda nam się to. No i wytatuowany. Teraz wytatuowany, zapiszę grę. No i ogólnie dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków, lajkowania, subskrybowania, co tam chcecie. No i jak mówiłem na początku, czy tam raczej w połowie, chciałbym się dowiedzieć, jaka jest wasza opinia na temat tego, jak będzie wyglądał gaming w przyszłości, jakie nowe technologie będą zastosowane i tak dalej. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, to bardzo chętnie posłucham na wiadomości prywatnej, czy też w komentarzach pod filmikami, a konkretnie pod tym filmikiem. Jeżeli nie ma takiej osoby, no trudno. No ale dzięki za oglądanie, narka.